To dla ciebie, dzieciak. Dalej będzie o życiu. Ostatnio ci mówiłem, żebyś poszedł na trening, pił kompot i takie tam. Ale skąd na to wziąć szmalec na przykład? Jak jesteś małolat, kurwa, rodzice ci nie dadzą, albo ich nie ma, albo coś tam, wiesz. Nie ma pieniędzy. Skąd wziąć na to szmalec, jeżeli jesteś młody, kurwa? Odpowiedź jest prosta. Pójdź, kurwa, do roboty. Normalnie pójdź do pracy. Ale jak? Przecież, kurwa, szkoła i w ogóle, nie? No właśnie. Pójdź do pracy po szkoły. Obojętnie gdzie, kurwa, nie wiem, na kasę, czy kurwa na jakieś nocki, czy coś. Nie wiem, ile kosztuje karnet na siłownię, na matę, na co tam chcesz, nie wiem, z dwieście, trzysta, pięćset złotych, obojętnie. Wydaje mi się, że w skali miesiąca jesteś w stanie, kurwa, pójść kilka razy do roboty i sobie taką kwotę ogarnąć, nie? Że to nie powinno być wymówką, ani problemem dla ciebie, tak więc po raz kolejny weź się do roboty. Jeżeli pójdziesz do pracy po twoim głównym zajęciu, jakim jest szkoła, to zobacz, poznasz nowych ludzi, może jakąś fajną dupę albo typa, zależy kim jesteś, tak? Otworzą ci się jakieś nowe granice, poznasz, kurwa, wartość pieniądza w ogóle, tak? Zobaczysz, że to nie jest tak hop siup, że jednak trzeba trochę pozapierdalać, że to nie jest tak jak na TikToku, że kurwa masz Mercedesa od razu, kurwa Bugatti i w ogóle jest gitara. Do roboty idź, tak? Ja ostatnio zaproponowałem w ogóle komuś pracę. Ze Szczecina, robota za pięć koła na Niemcy, tak? Pytam się manego, robisz? No tak, z doskoku, coś tam, jakieś fuszki, kurwa. Raz mniej, raz więcej, czyli de facto mniej, tak? Many się nie garnie do roboty. No ale mówię, jest robota, kurwa, mówi ile? No mówię, nie, nie wiem, tam kurwa, może dwadzieścia złotych, dwadzieścia pięć, nie wiem jakie są stawki, tak? Wiem, że chłopaki zjeżdżają właściwie codziennie do Szczecina, tak? Jak są blisko. Czasami są jakieś tam, kurwa, wiesz, te delegacje, że trzeba zostać dłużej, no nieważne, tak? No zarabiają gdzieś tak z piątkę, tak? No ale to jak dwie dychy, wiesz, na godzinę to tak średnio, bo to w euro, bo powinno być tyle i tyle. Mówię, ty, ile teraz zarabiasz w skali miesiąca? No, no nie wie, nie wie, many, bo nie ma stałej pracy, jak ma kurwa wiedzieć, tak? Jak go ktoś weźmie na fuchę, tak, to wtedy tam dostanie coś. Więc zaproponowałem mu, mordka, ustal sobie cel, nie patrz ile na godzinę będziesz miał, tylko kurwa, żeby zarobić w danym miesiącu pięć koła. pięć koła i nieważne, byś musiał zrobić sto godzin, dwieście, kurwa, trzysta, ustal sobie cel, pięć koła. Zarabiasz pięć koła, odkładasz dziesięć procent, kurwa, za połowę płacisz mieszkanie i zmieniasz swoje życie. Myślisz, że to zrobił? Mam nadzieję. Mam nadzieję, że zadzwonił. Trzymam kciuki. Nieważne. Wracamy do ciebie. Do roboty idź, do jakiejkolwiek. Zacznij zarabiać jakiekolwiek pieniądze na siebie. Usamodzielnij się, kurwa. I pierdol, że będą się śmiali z ciebie, że poszedłeś na kasę albo gdzieś tam, kurwa. Idziesz po swoje, małymi kroczkami. Tak więc życzę ci szczęścia. Ja jadę do domu. Wracam z pracy, kurwa, zapierdalam cały czas nad sobą i ty też możesz. Powodzenia, wszystkiego dobrego. To dla ciebie, dzieciak. Siemano.